Witajcie serdecznie po nieco dłuższej przerwie we vlogowaniu. Tak się poukładały sprawy, że musiałem wygrzebać się z bieżących obowiązków, żeby wrócić do bloga i vloga. Ten, kto śledzi mnie na bieżąco, wie, że ostatnio na blogu leslawniemczyk.pl pojawił się wpis pod tytułem Strategia finansów rodziny na lata 2020-2023, część pierwsza. I w tym wpisie znajdziecie na razie część analityczną, wyjaśnienie pewnych przesłanek, założeń gospodarczo-finansowych, które będą skłaniały nas, o czym będzie w części drugiej, do przyjęcia odpowiedniej strategii w zarządzaniu finansami gospodarstwa domowego. Mam nadzieję, że to, o czym jest ta część pierwsza, część druga, zachęci Was, Wasze rodzinki do tego, aby siąść kiedyś wieczorem przy stole i porozmawiać, jak dotychczas zarządzamy pieniędzmi i jak możemy zarządzać przez najbliższe 3-4 lata po to, aby z tego mieć jak największe korzyści. Więc przygotowując się do tych dwóch odcinków, bo traktujemy je łącznie, pomyślałem sobie o tym, jak taka przeciętna polska rodzina podejmuje decyzje finansowe. Zastanowiłem się, czy w ogóle rozmawiacie o pieniądzach, a jeżeli nie, to właśnie te najbliższe 3-4 lata są świetną okazją, żeby zrobić z tego zwyczaj rodzinny, przynajmniej raz w miesiącu, przynajmniej raz na kwartał. Spotkać się i pół godziny poświęcić na to, jak wyglądają nasze finanse, jak planujemy działać w dziedzinie inwestycji, oszczędności, wydatkowania pieniędzy. Bardzo możliwe, że wielu z Was czyta magazyny ekonomiczno-finansowe, czy to w internecie, czy drukowane, i wiecie, że coraz częściej w obszarze analizowania otoczenia globalnego, tego co dzieje się na świecie, tego co dzieje się w Unii Europejskiej, pojawia się słowo kryzys. Co chcę Wam króciutko powiedzieć? Pamiętajmy, że kryzys jest zjawiskiem naturalnym w gospodarce rynkowej. Właśnie na tym polega wyższość gospodarki rynkowej nad gospodarką centralnie planowaną, że gospodarka rynkowa sama w sobie posiada mechanizm, który pozwala zwyciężać mniejsze lub większe kryzysy.
Nie chodzi o to, abyśmy teraz wchodzili w jakiś wykład z ekonomii, ale warto sobie zapamiętać jedno hasło, które Amerykanie znają doskonale i które sprawdza się w 100% w czasie kryzysu. Otóż Amerykanie zwykli mówić: cash is king. Pamiętaj, że najlepszą strategią przygotowania się na okres kryzysu to jest posiadanie odpowiednich oszczędności, dobrze zdywersyfikowanych, bezpiecznych inwestycji i kosztów na odpowiednim poziomie budżetu rodzinnego, budżetu domowego czy też budżetu firmowego na odpowiednim, racjonalnym poziomie. W kontekście kryzysu chcę Wam także przypomnieć, że cały czas posiadamy walutę narodową, polski złoty, i cały czas nasz Narodowy Bank Polski może prowadzić suwerenną politykę monetarną, opierając się na narzędziach tradycyjnych i niekonwencjonalnych. Zatem wszelkie obawy o to, że ten kryzys globalny, kryzys w strefie euro jakoś dramatycznie może wpłynąć na naszą gospodarkę, myślę, że są odrobinę przesadzone. Same fundamenty polskiej gospodarki są zdrowe i największą jakąś taką niewiadomą jest to, jak na gospodarkę wpłyną zapowiedzi rządu, aby podnieść płace minimalne, bo już wiemy, że ta płaca minimalna w najbliższych latach skoczy do poziomu 2600 zł brutto, potem 3000 zł brutto, aż ostatecznie rząd zapowiada, że płaca minimalna w naszym kraju to będzie 4000 zł brutto. Każdy ma pewną wyobraźnię i swoją pracę porównuje do pracy innych, swoje zarobki porównuje do zarobków innych. Oczywiste jest, że jeżeli ten scenariusz się spełni, a on jest bardzo wysoce prawdopodobny, to w ogóle w gospodarce pojawi się presja, zwiększone oczekiwanie na wyższe wynagrodzenie. No bo jeżeli przy najmniej wymagającej pracy, no nie chcę tu nikogo obrażać, ale załóżmy stróż, który po prostu w dziennych godzinach pilnuje jakiegoś budynku i połowę czasu może przeznaczać na rozwiązywanie krzyżówki. Jeżeli on dostanie 4000 brutto, to wiadomo, że policjant, który w tym samym czasie naraża swoje życie i też gdzieś przy dzisiejszych założeniach na tych niższych stanowiskach bierze 4000 brutto, no to wiadomo, że powie, ja za takie pieniądze nie będę pracował. Więc w ogóle ten ruch polityki społeczno-gospodarczej, aby podnieść płace minimalne, spowoduje, że płace wzrosną.
Jak to się wszystko przełoży na postępowanie wszystkich Polaków w dziedzinie zarządzania finansami i co Ty, Twoja rodzina możecie zrobić, aby przez te 4 lata bardzo mądrze, sprytnie poprowadzić swoje finanse osobiste, o tym będę starał się powiedzieć w drugiej części. Bo chyba większość z nas, jak mało interesujemy się finansami i słyszymy, że gdzieś tam jakieś widmo kryzysu, widmo wzrostu cen i że wszystko może być droższe i nie wiadomo w ogóle, co będzie na świecie, może się skłaniać do tego, żeby powiedzieć, mamy jakieś oszczędności, to może kupmy nowy samochód albo pojedźmy na jakąś luksusową wycieczkę. Otóż ja chcę Ci powiedzieć, zanim podejmiesz taką decyzję, żeby wydawać pieniądze na wyszukaną konsumpcję po to, żeby w ten sposób uniknąć skutków kryzysu, poczekaj jeszcze parę dni, może tydzień albo dłużej, na drugą część zatytułowaną Strategia finansów rodziny. Najpierw to przeczytajcie albo posłuchajcie kawałek na vlogu, porozmawiajcie w rodzinie, co powinniście zrobić i zapewniam Was, że te najbliższe lata 2020, 2021, 2022, 2023 mogą być tymi latami, kiedy charakter Waszej rodziny w zakresie zarządzania pieniędzmi, oszczędnościami, inwestycjami, kapitałem, sposobem myślenia na temat, skąd pochodzą pieniądze i jak je pomnażać, może zmienić się w sposób diametralny. Daj łapkę w górę, jeżeli uważasz, że warto w rodzinie rozmawiać o sposobie zarządzania finansami. W opisie mojego tego filmu postaram się zamieścić linki do moich dwóch kursów finansowych, a pod linkami będą kody promocyjne do tych kursów, po to, aby kupić je w najniższej z możliwych cen. Oczywiście te linki, te kody będą ważne tylko przez kilka najbliższych dni po ukazaniu się tego odcinka. Czekajcie na kolejny wpis. Postaram się, żeby był naprawdę dla Was pomocny. Wyjaśniał Wam, jak zarządzać finansami. Na dzisiaj to tyle. Cześć!